Witam wszystkich bardzo serdecznie po krótkiej przerwie urlopowej. Niektórzy z Was wiedzą, że spędziłam naprawdę piękny czas, bardzo smaczny czas w Seulu, w Korei Południowej. Naprawdę przywiozłam mnóstwo inspiracji kulinarnych, którymi będę się z Wami dzielić co jakiś czas u siebie na kanale. Jeżeli macie ochotę obejrzeć zdjęcia z mojego wyjazdu, to zapraszam na Instagram Przygody Gabi, gdzie macie już umieszczone kilkanaście zdjęć. Jeszcze będę uzupełniać tę kolekcję. Dzisiaj podzielę się z Wami naprawdę pysznym przepisem na zupę z wołowiny i z warzyw, zupa yukgaejang. Naprawdę zachwyciła mnie swoim smakiem i taką naprawdę rozgrzewającą mocą i poprawiającą nastrój mocą. Mieliśmy okazję zjeść ją po takim ciężkim dniu, to znaczy ciężkim pod tym względem, że było mnóstwo wrażeń, byliśmy bardzo zmęczeni, a zupa naprawdę idealnie się wpasowała w tamte klimaty. Mam tutaj już składniki przygotowane. Oczywiście krok po kroku będę Wam mówić, co dodaję, w jakich ilościach, ale oczywiście jak zwykle zapraszam też do opisu filmu, gdzie będziecie mieli wszystko opisane. Na początek do garnka dodaję 500 gramów wołowiny. Mam tutaj rozbratel. Dodaję jedną białą cebulę przekrojoną na pół, żeby bardziej mogła swoje aromaty uwolnić. 4 suszone grzyby shitake i kilka płatków dasimy, kombu, którą oczywiście będę wyciągać zaraz po tym, jak woda zacznie wrzeć, dlatego że później robi się akurat kombu zbyt gorzkie i na pewno nie poprawi nam tutaj smaku zupy i o tym trzeba bardzo mocno pamiętać. I kupiłam sobie taką pierdółkę, czyli takie woreczki, do których teraz włożę 5 ząbków czosnku i jedną łyżeczkę ziaren czarnego pieprzu. I taki gadżecik sobie teraz tutaj zamknę. Uwielbiam robić zakupy w Daiso. Tam naprawdę można sobie kupić fajne rzeczy za niewielkie pieniądze. Jeżeli ktoś się z Was będzie wybierał, to polecam sobie znaleźć coś takiego. To są właśnie te woreczki. I później jak już oddadzą wszystkie swoje dobroci, to po prostu je wyciągamy. Następnie składniki zalewamy zimną wodą.
Ja na razie wlałam pół litra, zaraz jeszcze uzupełnię o dwie takie miarki, czyli w sumie tutaj będzie 1,5 litra. Teraz całość możemy przykryć i gotować przez 2 godziny. Chodzi o to, żeby wołowina była naprawdę taka kruchutka. Tylko pamiętajcie, jak zacznie wrzeć woda, wyciągnijcie kombu, żeby sobie nie popsuć smaku zupy. W czasie, gdy gotuje się mięso z dodatkami, możemy przygotować pastę, która później nada naprawdę takiego bardzo wyjątkowego smaku tej zupie. Myślę, że gochujang nie muszę nikomu przedstawiać. Fani kuchni koreańskiej doskonale znają tą pastę. Dodam 2 czubate łyżki. Będzie pikantnie, ale ta zupa jest pikantna, więc nie będziemy tutaj oszczędzać. Następnie dodaję cały pęczek dymki. Dużo dymki, ja lubię dymkę, więc naprawdę moje klimaty. Tutaj mam 6 dużych ząbków czosnku, tak posiekanych, można powiedzieć, grubiej. Płatki gochugaru, które się używa do robienia kimchi. Oczywiście tutaj wysypało mi się troszkę, ale nie ma najmniejszego problemu. Dodam 1,5 łyżki stołowej. Nie można pominąć oleju sezamowego i dodam 5 łyżek. Ja oczywiście tutaj nie będę odmierzać, bo nie ma sensu, szkoda czasu. Ale jak widzicie, sporo dodaję. I sosik sojowy, 2 łyżki. Teraz wszystko trzeba wymieszać dokładnie na taką jednolitą masę, żeby wszystkie składniki mogły się ze sobą przegryźć. Oprócz wołowiny naprawdę bardzo duże znaczenie ma dodatek warzyw do tej zupy. Ja mam tutaj bardzo ciekawe warzywo, znaczy nie wiem nawet, czy to można nazwać warzywem. To są takie już namoczone i ugotowane przeze mnie wcześniej łodyżki paproci. To po koreańsku nazywa się to gosari. Tak wygląda jeszcze przed ugotowaniem. Jest to suszona taka łodyżka. W bardzo ciekawej formie jest sprzedawana.
Ja je wcześniej namoczyłam przez 2 godziny i później gotowałam w szybkowarze z dodatkiem soli przez 25 minut. Dzięki czemu teraz już będzie się nadawało do jedzenia. Naprawdę ma bardzo ciekawy smak. Polecam, jeżeli będziecie mogli gdzieś zdobyć, to naprawdę zakupcie, bo przyda się Wam też na przykład do zrobienia bancianu takiego właśnie z gosari. Można przesmażyć później z olejem sezamowym, czosnkiem, prażonym sezamem, jeszcze dodatkowo chili na przykład i będzie bardzo smaczna przystawka. Ale jeżeli nie zdobędziecie nigdzie, to dodajcie po prostu więcej kiełków fasoli mung. I mam też tutaj nasz por, który sobie tak pokroiłam w takie paseczki. I teraz wszystko wyląduje w dużej misce. I teraz dodajemy tutaj wcześniej przygotowany sos. Mówię Wam, jak to pachnie. Obłęd. I teraz muszę się posiłkować zwykłym woreczkiem, ponieważ nie zakupiłam rękawiczki, ale naprawdę to nic nie szkodzi. I teraz dokładnie trzeba przez kilka minut wmasowywać sosik w warzywka, tak żeby starannie wszystkie się pokryły. A przy mieszaniu jeszcze bardziej się uwalniają wszystkie aromaty, więc to jest naprawdę bardzo przyjemna czynność. Teraz możemy przykryć taką folią spożywczą, żeby tutaj aromaty nam nie uciekały. I trzeba będzie odstawić do lodówki do momentu, aż mięso nie będzie ugotowane, bo dopiero wtedy będzie moment dobry, żeby dodać te pyszności. I już można wyciągać mięsko, żeby się troszeczkę przestudziło. Oczywiście uważajcie, żeby się nie poparzyć. Ja teraz wyciągnę mięso i grzyby shitake, a cebulę i ten woreczek z przyprawami odłożę na osobną miseczkę, bo to już mi się do niczego nie przyda. A shitake i mięsko wystudzę I potem będę robić mniejsze kawałeczki. Zanim się całkowicie pozbędę tutaj tej ugotowanej cebulki i czosnku, to jeszcze sobie tak przygniotę i te soczki wszystkie niech sobie wylądują tutaj w tym bulionie. I teraz dodam wcześniej przygotowane warzywa razem z tym sosikiem. Całość. Mam nadzieję, że mi się zmieści tutaj w garnku. I żeby nic się nie zmarnowało, to jeszcze dodam 200 ml przygotowanej wody. I tutaj te wszystkie smaczki z miski postaram się pozbierać i zaraz wleję tutaj do garnka. I teraz pod przykryciem będę gotować jeszcze 20 minut i w międzyczasie też można już sobie wstawić ryż, bo ta zupa najlepiej smakuje z białym ryżem. No i teraz lekko wystudzone shitake będę kroić w paseczki. One jeszcze fajnie tą zupkę i tak już gęstą zagęszczą. No i teraz trzeba rozdrobnić mięso. Ja sobie będę tutaj rozdrabniać przy pomocy dłoni. Jak widzicie, jest bardzo już mięciutkie, fajne. Nie muszę używać noża. I teraz do wołowiny dodaję pokrojone shitake. I jeszcze doprawimy sosem sojowym do zup. Dodam 4 łyżki. I już teraz, jak widzicie, przy pomocy dłoni masuję sos sojowy w wołowinę i shitake. I teraz dodam do zupy. Delikatnie, mam nadzieję, że się zmieści wszystko. Bo można powiedzieć, że właściwie na styk. I teraz jeszcze pogotuję przez 10 minut i będzie można podawać. No i się doczekałam. Jestem okrutnie głodna. Spójrzcie, jaka ta zupa jest piękna i treściwa. Trzeba sobie nabrać tego gęstego jak najwięcej. Ale pyszoty. No i mam już komplet pyszną, gorącą zupę, kimchi i miseczkę ryżu i naprawdę nic mi więcej do szczęścia teraz nie potrzeba. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie dzisiejszego filmu. Jeszcze raz polecam wizytę na moim Instagramie Przygody Gabi. Zapraszam serdecznie. Jest tam dużo zdjęć, na których się bardziej pokazuję, więc zapraszam. Życzę Wam smacznego, serdecznie pozdrawiam i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!